Dziś przygotuję złotego, soczystego kurczaka faszerowanego grzybami. Do tego mamy kaszotto bardzo maślane i parmezanowe razem z pesto bazyliowym. Danie jak z restauracji. Zobacz sam. Na rozgrzaną patelnię pierwsze co dajemy, to dajemy olej. Dorzucamy sobie naszą szalotkę. Dodajemy sobie nasz czosnek pokrojony w plasterki. Troszeczkę masła. I zaczniemy od grzybów świeżych. Trochę soli. Teraz dorzucamy do nich jeszcze grzyby mrożone. Do naszego farszu dokładamy jeszcze troszeczkę pieprzu, trochę soli. Dorzucimy sobie jeszcze świeży rozmaryn. Mamy też świeży tymianek. 1/3 tego farszu grzybowego przełożymy sobie do naszego blendera. Do dzisiejszego przepisu użyję sobie udko z kurczaka. Musimy go teraz po prostu delikatnie rozbić. Sól i pieprz. Bierzemy sobie część naszego farszu grzybowego, przekładamy sobie go do naszego kurczaka, zawijamy sobie naszego kurczaka po dwie wykałaczki z każdej strony. My teraz zajmiemy się kaszotto. Potrzebujemy do niej szaloteczkę, trochę oleju. Dorzucamy sobie naszą szalotkę, czosneczek w plasterki. Kaszę dorzucamy sobie do naszego garnka, trochę białego wina, bulion warzywny, trochę śmietanki 36. Dodajemy sobie nasz tarty parmezan. Proszę bardzo, lubczyk. I dorzucamy sobie na sam koniec naszego kaszotta. Cyk, kaszotto gotowe. Do przygotowania pesto bazyliowego potrzebujemy świeżą bazylię. Przerzucam do naszego blendera. A do tego dorzucamy sobie tarty parmezan. Dorzucamy sobie też do niego sok z cytryny, orzechy włoskie, sól, trochę pieprzu, klasycznie oliwa. Gotowe. I mamy nasze danie z kurczakiem gotowe.